Kiedy Bóg mówi, nie gardź Jego słowem. Będziemy śpiewali dzisiaj refren psalmu responsoryjnego. O tym lekceważeniu słowa, o tym niebezpieczeństwie lekceważeniu słowa mówi też dziś prorok Jeremiasz. Ale nie usłuchali, ani nie chcieli słuchać i poszli według zatwardziałego swego serca. Drodzy, o wartości słowa mówiłem wam już wielokrotnie, ale przyznam szczerze, że z trwogą myślę sobie o proroctwie Amosa z 8 rozdziału jego księgi. Oto nadejdą dni, wyrocznia Pana Boga, gdy ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba, ani pragnienie wody, lecz głód słuchania słów pańskich. Wtedy błąkać się będą od morza do morza, z północy na wschód będą krążyli, by znaleźć słowo pańskie, lecz go nie znajdą. I wiecie, myślę, że coś z tego naprawdę przeżywamy już dziś. Obserwuję wielu ludzi, którzy są skłonni jechać wiele kilometrów po to, żeby usłyszeć kogoś, kto zwiastuje im Ewangelię. Nie własne myślątka, nie jakieś super, hiper przydatne porady życiowe, ale czystą prawdę Ewangelii. Są w tym podobni do łani z 42 psalmu, która pragnie wody ze strumieni i innej się nie napije, tylko czystej wody z czystych źródeł. Nawet gdyby miała przypłacić to życiem. Drodzy, ale zanim udacie się na szlaki poszukiwania wybitnych głosicieli, także te internetowe, mamy ich dzisiaj całe mnóstwo, rozejrzyjcie się najpierw wokół siebie, czy nie ma blisko was kogoś, kto głosi Ewangelię, nie tylko słowem, a może nawet mniej słowem, a bardziej czynem, bo przecież dobrze znamy to stare łacińskie powiedzenie verba dicunt exempla trahunt. Słowa pouczają, a przykłady pociągają. Tak było w naszej franciszkańskiej tradycji choćby z bratem Sylwestrem. To był ksiądz w Asyżu. Ksiądz, który był świadkiem tego, jak pierwszy towarzysz świętego Franciszka, brat Bernard, rozdawał swój majątek ubogim. Ksiądz chciwiec odkrył w tym swoją szansę i wyciągnął rękę, dowodząc, że Franciszek kiedyś kupił od niego kamienie na odbudowę kościoła i nie zapłacił wystarczającej ceny. Wobec czego teraz jest ten moment, że powinien spłacić ten dług. Na co Franciszek zaczerpnął dwie garście złotych monet i wrzucił w podstawiony przez księdza, nie wiem, pojemnik czy połę płaszcza.
Sylwester ucieszony wrócił do swojego domu, ale jedna rzecz nie dawała mu spokoju. Jak to jest, mówił sobie, że ja mam swoje lata i jestem wciąż taki chciwy na zysk, a ci młodzi chłopcy wydają się być od tego wolni. Po dłuższej chwili namysłu prosi o przyjęcie do zakonu. Jest pierwszym kapłanem do niego przyjętym. Tak było z bratem Pacyfikiem. To był człowiek, który był wybitnym poetą, nieustannie otoczonym wianuszkiem fanów. Kiedy spotyka Franciszka, ma dziwną wizję. Widzi dwa miecze skrzyżowane na ciele świętego Ojca, a po krótkiej rozmowie z Franciszkiem prosi go, żeby ten wskazał mu właściwą drogę życia. Zrywa ze swoim dotychczasowym życiem, czym wstrząsa i szokuje opinię publiczną wówczas i przystępuje do zakonu. Drodzy, nie tylko słowo z mocą oddziałuje, ale może nawet bardziej przykład życia według tego słowa, które się głosi. Tak przecież postępował nasz Pan Jezus Chrystus. Słyszymy nieraz, że ludzie są zafascynowani sposobem Jego ogłoszenia Ewangelii, bo mówił jakoś inaczej, mówił jak ktoś, kto ma władzę, ale Jego życie potwierdzało to, co mówił, co sprawiało rzeczywiście piorunujący efekt. Tak żył też święty nasz ojciec Franciszek. Wielkie pytanie, czy ja tak żyję? Czy ty tak żyjesz? Czy Ewangelia i Słowo, którego słuchamy, które być może również głosimy w taki czy inny sposób, są potwierdzane przez nasze czyny? Jeśli nie, to słuchajmy gorliwie, to chłońmy to Słowo, przerabiajmy je w sobie na czyn, bo on zdecydowanie lepiej działa w połączeniu ze Słowem, niż gdybyśmy posyłali w świat samo Słowo. Verba dicunt, exempla trahunt. Obyśmy wszyscy byli gotowi iść tą drogą, drogą świadectwa. Niech was na ten wysiłek błogosławi nasz święty Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.